A już było tak dobrze, to żeśmy stracili gola, no. Ale wszyscy dopingują tutaj.
Yeah.
Yeah? You, uh, you say, <laughs> say, Poland!
Compagna. Xin chào, xin chào, hi Poland. <laughs>
And you can clap. Polska, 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 gol!
À, <laughs>
Polska, gol! Polska, gol!
yeah, yeah.
Nauczyłam pana! <laughs> E, tutaj wszyscy dopingują Polskę.
Thôi về đi đái không biết.
E, come on for Poland. Come on, come on. E. Wszyscy dopingują tutaj Polskę. Polska było jeden zero, teraz jest jeden jeden. No, o właśnie, tutaj pan nawet włączył światło, tak się wszyscy starają. No i co? Polska gol! No, Poland.